Cześć, w tym filmie pokażę stary podręcznik do historii. Podręcznik nosi tytuł Z naszej teraźniejszości i został wydany dla siódmych klas szkół powszechnych. Został wydany w Warszawie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Na okładce widzimy pięknego pol- polskiego orła jeszcze przed utratą korony na wiele lat. Tak wygląda stro- strona tytułowa. Są tu jakieś podpisy, jakieś pieczątki. Cena jeden złoty i dziesięć groszy wraz ze znaczkiem na budowę szkół powszechnych. Cała książka jest ozdobiona pięknymi ilustracjami i zdjęciami. Na jednej ze stron możemy dostrzec jeszcze mapę ówczesnego państwa polskiego. Są tutaj również nazwy województw, które istniały w tamtych czasach. Są to miasto stołeczne Warszawa, województwo warszawskie, łódzkie, kieleckie, lubelskie, białostockie, wileńskie, nowogródzkie, poleskie, wołyńskie, poznańskie, pomorskie, śląskie, krakowskie, lwowskie, stanisławowskie i tarnopolskie. Dodatkowo ktoś sobie w książce zapisywał różne przypomnienia. Na przykład to jest napisane, że dzisiaj o godzinie piątej po południu jest śpiew kościelny. Jak widać, książka jest bardzo ciekawa, lecz niestety jej stan nie zachwyca. Mimo wszystko fajnie jest poprzyglądać te stare fotografie, popatrzeć na piękną przedwojenną Warszawę, no i na całą przedwojenną Polskę. To było wszystko, co chciałem pokazać w tym filmie. Mam nadzieję, że film się spodobał. No i cześć.